Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, <laughs> będzie odcinek gadany. To będzie takie małe Q&A z odpowiedzią na tylko jedno pytanie, na jeden komentarz. Pod ostatnim filmikiem Q&A, czyli filmikiem z odpowiedziami na wasze pytania, pojawił się komentarz. I ten komentarz bardzo, bardzo mi się spodobał. Nie tylko mi, bo bardzo dużo miał polubień ten komentarz, więc już Wam go czytam. I dzisiaj cały odcinek to będzie odpowiedź na ten komentarz. Z zeszyciku go będę czytać, bo ten komentarz był taki fajny, że sobie go przepisałam. Serio. <laughs> Czytam. Mam nadzieję, że się odczytam. W sumie łatwiej by się czytało z monitora. No nieważne. Napisał ten komentarz Santiago de Chile, taki był pseudonim, i treść jest następująca. Wiola, mam szereg pytań, a może nawet temat na odcinek. Pora bowiem porozmawiać o czymś poważnym, czyli o facetach. Konkretnie o Koreańczykach. Oczywiście nie będziemy obgadywać twojego męża, więc pytam o takiego statystycznego Kim Sojuna. No to jedziemy. Jakieś hobby, sport, auto, etc. Czy raczej błogi odpoczynek wegetacyjny? W domu raczej głowa, czy demokracja i równouprawnienie, czyli głowa, ale na szyi? Domator, czy o 3:00 w nocy wpada po gitarę? Wymieni żarówkę, czy samodzielnie zadzwoni po elektryka? Żonaty to pogodzony z losem, czy trzeba drania pilnować? Raczej macho, czy też zaopiekuj się mną? I w ogóle czym przeciętny Koreańczyk różni się od przeciętnego Polaka? Wydaje mi się, że jest zauważalna różnica mentalna, ale może być to wynik niewiedzy, więc może warto o tym porozmawiać. Jeżeli już o tym mówiłaś, bo przyznaję, wszystkich odcinków nie oglądałem, to sorry, nie było tematu. Świetny kanał, serdecznie pozdrawiam. Po pierwsze, bardzo dziękuję za taki komentarz, bardzo fajne są takie komentarze, już samo zadawanie pytań było zabawne i się uśmiałam przy nim, więc mam nadzieję, że przy odpowiedzi też się trochę uśmiejecie, ale rzeczywiście takiego tematu nie poruszałam na kanale i to jest fajny pomysł na odcinek. Zróbmy odcinek o koreańskich mężczyznach, więc będę tutaj odpowiadać na wszystkie te podpunkty, które są wyszczególnione w tym komentarzu i jeszcze potem powiem ogólnie o różnicach. To jest fajny punkt na początku tego komentarza. Oczywiście nie będziemy obgadywać twojego męża, więc pytam o takiego statystycznego Kim Sojuna. I może dlatego właśnie nigdy ten temat nie był poruszany na tym kanale, no bo mówiąc o koreańskich mężczyznach, moglibyście rozumieć, że mówię o moim mężu, a on nie jest takim typowym koreańskim mężczyzną, takim statystycznym, przynajmniej ja tak uważam, ale to może wyjdzie w praniu, jak dzisiaj będę mówić. Nie będziemy obgadywać mojego męża, będziemy mówić o statystycznym Kim Sojunie.
<laughs> Rzeczywiście, Sojun to jest bardzo popularne koreańskie imię, dużo jest Sojunów. Oczywiście będę w tym odcinku trochę generalizować, no bo nie da się nagrać odcinka o koreańskich mężczyznach bez generalizowania. To, co powiem, nie znaczy, że każdy koreański mężczyzna taki jest. Mam nadzieję też, że nie odbierzecie tego odcinka jakoś źle. To będą po prostu takie pogaduszki o mężczyznach. Oczywiście, jeżeli jacyś mężczyźni oglądają ten odcinek, to dzisiaj szczególnie Was pozdrawiam. I w ogóle chciałam ten odcinek tak tematycznie, pomyślałam, że się wstrzeli w trendy, nagrać na Dzień Mężczyzny, ale <laughs> musiałam wygooglować, kiedy jest Dzień Mężczyzny i okazuje się, że dopiero we wrześniu, więc no, nie będziemy tyle czekać na ten odcinek, nagrajmy go już. Więc zaczynamy od punktu pierwszego. Jakieś hobby. Tutaj Santiago de Chile napisał sport, auto, etc., czy raczej błogi odpoczynek wegetacyjny. <laughs> I Koreańczycy, szczególnie mężczyźni, to są raczej osoby, które mają hobby. Wiele osób ma podobne hobby. No, nie dziwi to, w Korei zwykle tak jest <laughs> ze wszystkim. I te hobby można podzielić na kilka głównych grup. Pierwsze zauważalne to są na pewno gry komputerowe i to jest takie hobby, które dotyczy młodszej części męskiego społeczeństwa. Na przykład mój mąż, chociaż miałam tutaj nie obgadywać mojego męża, ale on bardzo kiedyś lubił grać w StarCrafta, w gry komputerowe, a teraz nie gra w nic w ogóle. Nawet na telefonie nie gra, no bo przestało go to interesować. Ale koreańscy mężczyźni lubią gry komputerowe. Oczywiście te, o których wspominałam, na przykład StarCraft czy League of Legends, to jest coś, co też interesuje polskich mężczyzn. Wydaje mi się, że mniej tu się gra w gry typu CS. Tak jakoś zauważam, ale no nie mam w towarzystwie zbyt wielu graczy. Byłam parę razy w PC Bangu, czyli w takiej koreańskiej kawiarence internetowej i tam rzeczywiście większość ludzi grała w LoLa, a mało kto grał na przykład w CS-a. Więc nie będę więcej mówić o grach, bo się tylko ośmieszę, moja wiedza jest tutaj mała, ale powiedziałam, że w Korei są PC Bangi. To są, bank to jest pokój, PC no to komputer i to są takie pokoje komputerowe, takie kawiarenki internetowe, coś co było może w Polsce na początku, w latach 2000 wczesnych, ale nie przetrwało raczej. Nie jest tak, że do tej pory ludzie chodzą do kawiarenki internetowej w Polsce pograć. Wydaje mi się, że nawet już nie ma żadnych takich kawiarenek. A w Korei PC Bangi są. Ostatnio otworzyli jeden u nas naprzeciwko osiedla, nowy. One cały czas powstają i cały czas ludzie do nich chodzą. W większości to są właśnie młodzi mężczyźni, kobiet tam mało uświadczymy. Młodzi mężczyźni tacy od 15 do 30 lat. Potem wydaje mi się, że tacy mężczyźni, którzy już chodzą do pracy, nie za bardzo chodzą do tych PC bangów, ale grają w gry na telefonie. I to też można zauważyć, jeżdżąc na przykład koreańskim metrem. Tam co drugi Hop, <laughs> co drugi mężczyzna siedzi z telefonem i gra w coś. I to nie są wcale zawsze takie odmurzające gry typu jakieś, nie wiem, zbijanie kryształków, tylko czasami takie skomplikowane. Mnie to zaskakiwało mnie to, jak to widziałam. Tak, więc to jest pierwsze hobby. Drugie hobby, i to dotyczy bardzo, bardzo, bardzo dużej części Koreańczyków, to kryptowaluty. Nie wiem, czy to w ogóle można nazwać hobby, ale no Koreańczycy kochają takie rzeczy. Kryptowaluty i giełda to nie pomylę się, jak powiem, że 98% koreańskich mężczyzn miało z tym w życiu do czynienia. Rynek ten jest tutaj bardzo duży i to też można zauważyć w metrze, szczególnie jak była taka większa faza na bitcoiny w Korei, to też co drugi mężczyzna oglądał te wykresiki na telefonie, te wiecie, co się tam tak ruszają, te bitcoiny. Teraz mniej, ale też mniej jeżdżę metrem. Kolejne hobby, i tutaj troszeczkę odbiegające od tych, o których powiedziałam, to golf i screen golf. Oczywiście Korea to jest mały kraj, nie ma tutaj dużo miejsca do grania w golfa, ale golf jest niesamowicie popularny. Nie tylko wśród mężczyzn, bo kobieca liga golfowa jest na bardzo wysokim poziomie, ale mężczyźni bardzo lubią grać w golfa i to ta część starsza mężczyzn. Tak jak gry komputerowe to trochę młodsza, to ta część, która już chodzi do pracy i chce w tej pracy awansować, mam wrażenie, tym bardziej gra w golfa. Nawiązują ludzie różne kontakty biznesowe podobno i no, jest jakaś taka atmosfera prestiżu. <laughs> Tak jak mówiłam, w Korei niewiele jest miejsca na pola golfowe. Chociaż jak już jest miejsce, to dużym prawdopodobieństwem powstanie tam pole golfowe, ale bardzo dużo jest czegoś takiego jak screen golf, czyli takie miejsca, gdzie gra się w golfa takiego symulację golfa. Nawet nie taki screen golf, że wiecie, jest takie jak kiedyś zawsze w filmach. Jak ja mam dzisiaj słowotok dziwny, przepraszam, cały weekend jakaś byłam małomówna, teraz mi się tak wzięło. Wiecie, jak w Polsce zawsze były takie filmy typu Killer, czy tam Chłopaki nie płaczą, to tam zawsze był jakiś mafiozo. I ten mafiozo, zawsze była taka scena, jak oni grali w golfa, nie na polu golfowym, tylko na takim, wiecie, jak są takie balkoniki, taka siatka i tam się tego golfa gra. To coś takiego w Korei jest bardzo popularne, ale to nie jest ten screen golf, o który mi chodzi. Tutaj jest też taki screen golf normalnie w pomieszczeniach, że nie trzeba tyle miejsca tam mieć, nie musi być tej siatki takiej, jakiegoś dużego tutaj, jakiegoś takiego dużego wybudowanego czegoś, tylko po prostu w budynkach wielofunkcyjnych, takich jak są na każdym osiedlu, gdzieś nawet w centrum sportowym u nas na osiedlu jest screen golf. To były takie trzy podstawowe hobby koreańskich mężczyzn, uważam. Oczywiście piłka nożna, no to nie można tego pominąć. Koreańczycy bardzo interesują się ligą europejską, ale wymienianie piłki nożnej to chyba się mija z celem, bo wydaje mi się, że to na całej kuli ziemskiej jest hobby mężczyzn typowe. A kolejne hobby, już takie trochę może mniej męskie, to hiking, czyli chodzenie po górach i No te góry, jakie są w Korei, widzieliście w zeszłym tygodniu, ale bardzo wiele osób lubi takie wypady w góry. Często to są grupki mężczyzn, na przykład kilku idzie kolegów sobie, ale często to są też rodziny, więc może niekoniecznie ten podpunkt tutaj musi być. Myślę, że temat hobby został wyczerpany. Kolejny podpunkt to w domu raczej głowa czy demokracja i równouprawnienie, czyli głowa, ale na szyi. Tutaj myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, że głowa, ale na szyi. W Korei tradycyjnie mężczyzna jest takim głównym żywicielem rodziny. To też praktycznie na całym świecie tak wygląda, ale zauważalna jest różnica między Polską a Koreą. W Polsce raczej odchodzi się już od tego, a w Korei dalej mężczyzna często w rodzinach jest uważany za głównego żywiciela rodziny i za tą osobę, na której spoczywa odpowiedzialność za zapewnienie tej rodzinie bytu. Często ludzie, biorąc ślub, mają takie kryteria, że mężczyzna musi wejść w to małżeństwo już z mieszkaniem na przykład. Więc na mężczyźnie ciąży w Korei odpowiedzialność finansowa dość duża. Powiedziałam, że głowa, ale na szyi. Mężczyzna ma zarabiać pieniądze, ale od wydawania i zarządzania tymi pieniędzmi zwykle w domu jest kobieta. I to nie chodzi mi tylko o takie wydatki, takie zwykłe domowe wydatki, wiecie, że kobieta robi zakupy, coś tam, nie wiem, kupuje jakieś potrzebne rzeczy w domu. Nie tylko o to mi chodzi. Chodzi mi też o takie wydatki długoterminowe i na przykład oszczędzanie. Jeżeli jakaś rodzina, para, która już jest troszeczkę starsza, no nie są to na przykład 30-latkowie, tylko 50-latkowie, jeżeli oni mają jakieś nieruchomości poza tym mieszkaniem, które często właśnie wniósł do małżeństwa mąż, jeżeli oni mają jakieś dodatkowe nieruchomości, to często mówi się, że to ta kobieta, która nawet może nie pracowała, albo pracowała, ale w jakimś mniejszym stopniu, ona jest odpowiedzialna za to, to jej zasługa, że tak potrafiła rozporządzać tym majątkiem, tak potrafiła zaoszczędzić, odłożyć, że kupili sobie jeszcze jakieś mieszkanie i tak dalej. I jeżeli na przykład pójdziemy do agencji nieruchomości w Korei, jestem teraz trochę w temacie, ale jeżeli pójdziemy do agencji nieruchomości, to tam klientkami głównie są kobiety, to one przychodzą sprawdzić ceny, zapytać się, jak tam na rynku to wygląda. Wydaje mi się, że w Polsce głównie chodzimy do agencji nieruchomości, jak już chcemy kupić mieszkanie, a w Korei bardzo często takie panie adżummy, powiedzmy, tak to się w Korei mówi, zamężne kobiety, przychodzą, wypytują się, kiedy warto jest kupić, kiedy zainwestować, kiedy sprzedać. To jest takie, oczywiście nie dotyczy to wszystkich w Korei, tylko te osoby, które no, jest na to stać, ale bardzo dużo jest takich osób. Jeszcze co do tej głowy na szyi, często koreańskie kobiety uważają mężczyzn za zdolnych do zarabiania pieniędzy oczywiście, ale zupełnie niezdolnych do rozporządzania nimi i do tego stopnia to jest, że czasami nawet wydzielają swoim mężom kieszonkowe z tej wypłaty, którą ci mężowie przynieśli.
Takie wiecie, żeby sobie tutaj wydali na swoje tam jakieś potrzeby, a <laughs> resztą zarządza kobieta. To jest bardzo częste. Domator czy o 3:00 w nocy wpada po gitarę? I tak tutaj zupełnie będzie przeciwieństwo mojego męża, ale wydaje mi się, że ogólnie koreańscy mężczyźni to raczej nie są domatorzy i lubią spędzać czas poza domem. Jak nie w tych kawiarenkach internetowych, jak nie na tym screen golfie, to często zostają w pracy i to niekoniecznie z tej potrzeby siedzenia w tej pracy, tylko że nie do końca chcą iść do domu. Czasami tak jest. Czasami też mają takie hobby i mogłam o tym powiedzieć przy hobby właśnie, że na przykład, nie wiem, chodzą na myjnię samochodową od, nie wiem, 21 wieczorem po pracy, wracają o 2 w nocy i cały czas tam byli na tej myjni niby z kolegami. Te myjnie często są takie 24-godzinne i tam sobie siedzieli, rozmawiali, myli samochód i tak dalej. Oczywiście na pewno nie wszyscy tacy są, ale wydaje mi się, że domatorami Koreańczyków nie możemy nazwać. Wymieni żarówkę czy samodzielnie zadzwoni po elektryka. Tutaj raczej samodzielnie zadzwoni po elektryka, chociaż może no niekoniecznie to się tyczy żarówek. No, żarówkę to raczej wymieni, chociaż zobaczcie, mamy tutaj takie lampy. Nie wiem, czy tam w ogóle jest żarówka, czy to są jakieś ledy. W takiej lampie nie wymieni żarówki raczej żaden Koreańczyk sam. I zadzwoni po elektryka, ale taką zwykłą żarówkę w okapie kuchennym na przykład to już prędzej wymieni tam. Ale wszystkie takie prace domowe typu, nie wiem, zatkały się bardzo rury, coś trzeba tam zrobić, czyli zadzwonić po hydraulika, pralka się zepsuła, telewizor się zepsuł. Nikt raczej w Korei nie będzie tego tykał sam, nie będzie tego dotykał sam i próbował naprawić, tylko zadzwoni po serwis. Przede wszystkim ten serwis w Korei bardzo dobrze działa i bardzo szybko działa. Jak dzwonimy do kogoś od pralki, to ta osoba jest na następny dzień. Nie czeka się bardzo długo na takie rzeczy. Tak to jest, że Koreańczykom nawet się nie mieści w głowie, że mieliby to sami robić. To samo się tyczy, to ostatnio mówiłam o różnicach, czyli rzeczach, które są normalne dla Polaków, a dziwne Koreańczyków. Na przykład żaden Koreańczyk taki w moim wieku nie wytapetuje sobie pokoju sam. W życiu nie wpadnie na to, że w ogóle można, tak? I na 100% zadzwoni po ekipę. Kolejny podpunkt. Żonaty to pogodzony z losem, czy trzeba drania pilnować? Tu się uśmiałam, fajnie to zostało napisane. Żonaty na tyle pogodzony z losem, na ile Polak. Jak sobie wczoraj sprawdzałam jakiś procent zdrad w Korei i w Polsce, to mi tam wyszło, że 35% mniej więcej. 35% i pamiętam, że się bardzo dziwiłam, że ludzie jak dużo procent Koreańczyków przyznało się do zdrady i w Polsce też przyznało się do zdrady. Tyle samo niby, czy tam między 35 a 45. A ile się nie przyznało, przecież to tylko było o przyznanych. Więc no chyba nie wszyscy są pogodzeni z losem, ale nie mam oczywiście w tym doświadczenia i też nie znam nikogo z mojego otoczenia, kto by otwarcie mówił, że ma jakieś doświadczenie w tym temacie, jakieś, nie wiem, no nikt Żadna moja koleżanka nie narzekała na swojego męża, ale też no, nie sądzę, żeby każdy się takimi rzeczami dzielił ze wszystkimi, więc ciężko tutaj powiedzieć coś z doświadczenia, z obserwacji też ciężko coś powiedzieć, ale powiem Wam tutaj ciekawostkę, że do 2015 roku zdrada była czymś karalnym w Korei. Takim karalnym, że można było za to dostać karę nawet pozbawienia wolności, ale nie wiem, czy to było egzekwowane rzeczywiście. I Korea to jeden z nielicznych krajów, w którym zdrada może być podstawą do pozwu, że pozywamy zdradzającego małżonka o to, że nas zdradził i on musi nam płacić odszkodowanie. Więc jeżeli takie prawo jest, no to tego jednego już nie ma do 2015 roku, ale jeżeli takie prawo było, no to można przypuszczać, że był z tym problem, skoro wprowadzono takie prawo, że ono było wprowadzone z jakichś powodów. To tyle, co mogę powiedzieć w tym temacie. Ale nie chciałabym tutaj powiedzieć, że na przykład, nie wiem, Koreańczycy wszyscy zdradzają się nagminnie, bo to jest za bardzo generalizowanie i za mało tutaj mam dowodów na to. Kolejny tutaj już ostatni podpunkt to raczej macho, czy też zaopiekuj się mną. I tutaj zdecydowanie, chociaż może ta zewnętrzna strona Koreańczyków nie do końca na to wskazuje. Często wyglądają bardzo młodo i często przez budowę twarzy i to, że jest okrągła, wyglądają dość niewinnie, <laughs> ale raczej macho niż zaopiekuj się mną. I to maczostwo <laughs> to polega na tym, że Koreańczycy są raczej dość zaborczy. Jak ktoś jest w związku z Koreańczykiem, to wątpię, żeby przeszło coś takiego, że ta kobieta, która jest w tym związku, mówi otwarcie, że ma też przyjaciela mężczyznę, że to jest jej przyjaciel. Ten mężczyzna, z którym ona jest w związku, żeby on to akceptował. To raczej w Korei nie przejdzie, więc potem można stwierdzić, że no raczej macho, raczej chce mieć tą kobietę tylko dla siebie. Są oni właśnie tacy dość zaborczy pod tym względem. Myślę, że też możemy powiedzieć, że bywają dość zazdrośni. Też w Korei jest coś takiego widocznego bardzo, o tym mówi bardzo wiele ludzi z Europy na przykład, które miały styczność z Koreańczykami i były z Koreańczykami w związku, to to, że stosują coś takiego jak love bombing, czyli na początku związku bardzo intensywnie bombardują po prostu tą kobietę swoim uczuciem. Wypisują do niej non-stop, wydzwaniają non-stop. Cały czas chcą razem przebywać, cały czas chcą być razem. Nie są tacy, że od początku mówią, że wiesz, ja cię lubię, ale muszę mieć przestrzeń dla siebie. To nie istnieje w Korei. Jak już się zakochują, zaczynają być ze sobą, to po prostu na całego. Więc to też możemy powiedzieć, że to jest takie trochę macho. No ale z tym trzymaniem kasy przez kobietę, no to też można powiedzieć, że trochę są zaopiekuj się mną jednak. Poruszyłam tutaj wszystkie te aspekty z komentarza, ale jeszcze mam tutaj pytanie było i w ogóle czym przeciętny Koreańczyk różni się od przeciętnego Polaka? Bo wydaje mi się, że jest zauważalna różnica mentalna i rzeczywiście Jest zauważalna różnica mentalna, chociaż ciężko tak powiedzieć na pierwszy rzut oka, co to będzie za jedna różnica. Dużo rzeczy się na to składa i jest to też spowodowane tym, jak wygląda koreańskie społeczeństwo, tym, no, całą koreańską kulturą, jakimiś wpływami konfucjanizmu w tą kulturę. Na pewno zupełnie inne jest podejście do hierarchii, podporządkowywanie się koreańskiego mężczyzny, a polskiego. Polscy mężczyźni raczej, nieważne czy to szef im coś mówi, czy ktoś, kto jest niżej w hierarchii firmy od nich, raczej jeżeli nie zgadzają się ze zdaniem tej osoby, no to się otwarcie nie zgadzają. To nie tylko mężczyźni, kobiety chyba też. W Korei to tak nie wygląda, hierarchia tu jest bardzo ważna, więc jeżeli szef nam coś powie, że coś zrobiliśmy źle, to raczej nikt nie będzie z nim przesadnie dyskutował. A jeżeli bardzo się komuś nie będzie coś podobało, to prędzej się zwolni z tej pracy w Korei, niż będzie dyskutował z tym szefem. Tak to mniej więcej wygląda. W tej części Azji też kultura jest taka, że nie mówi się o tym, co nas boli, boli to może za dużo powiedziane, o tym, co nam się nie podoba wprost. Więcej używa się niedopowiedzeń takich, więc koreańscy mężczyźni trochę bardziej niż polscy mężczyźni są tacy właśnie, że nie powiedzą wprost, ale będą coś sugerować, jakieś aluzje robić, żebyśmy się domyśleli. Trochę to jest, wydaje mi się, bardziej cecha kobieca, ale w Korei mężczyźni też dobrze ją opanowali. Myślę, że przede wszystkim ze względu na tą hierarchiczną kulturę, która sprawia, że mówienie wprost niektórych rzeczy bywa trudne i niemile widziane. Kolejna różnica wyraźna to styl bycia i dbanie o swój wygląd. Tutaj oczywiście to się zmienia i w Polsce mężczyźni z pokolenia Z na przykład bardziej dbają o swój wygląd i to nie jest już takie tabu dla mężczyzn. Już nie jest tak, że smarują się tylko kremem Nivea i to tylko jak im się przypomni, ale w Korei to nastąpiło wcześniej i w Korei dbanie o wygląd jest czymś normalnym, czymś powszechnym. Kosmetyki dla mężczyzn są bardzo rozbudowane, te serie dla mężczyzn, kremy przeciwzmarszczkowe dla mężczyzn, zabiegi upiększające dla mężczyzn, jakieś chodzenie na zabiegi na skórę, tego typu rzeczy, to jest coś, co w Korei nie jest tematem tabu i nie jest uważane za dziwne, ani nie jest uważane, że ktoś jest zniewieściały, jeżeli z takich rzeczy korzysta. Nie jest to też jakoś potępiane przez na przykład starsze pokolenie, że jeżeli młody chłopak zaczyna dbać o skórę, to tam jego ojciec nie mówi mu, że co ty robisz z siebie, tylko w większości to rozumie. To jest taka też różnica, wydaje mi się. I też dbanie o swój wygląd zewnętrzny, w sensie o ubranie, jakie się nosi, o styl, o tego typu rzeczy. Wydaje mi się, że w Korei trochę bardziej może mężczyźni się tym przejmują, chociaż tak samo noszą klapki i skarpety. Ale wiecie, o co chodzi. Trochę bardziej zwracają uwagę na swój wygląd, na marki, na kondycję skóry, na ilość siwych włosów. W Korei przecież zupełnie normalnym jest farbowanie. Mężczyźni farbują swoje włosy, jeżeli siwieją. To jest coś bardzo normalnego. Kolejna zauważalna różnica To to, że koreańscy mężczyźni muszą odbyć obowiązkową służbę wojskową. Oczywiście w Polsce są mężczyźni z pokolenia moich rodziców, którzy też odbywali służbę wojskową obowiązkową. Tutaj jednak ta służba dalej jest obowiązkowa i wiadomo, wojsko na pewno ma jakiś wpływ na charakter, na to, jak się zachowują ci mężczyźni. No samo to, że przez tak długi czas przebywają w gronie samych mężczyzn, to już na pewno jakoś na nich wpływa. Więc ta umiejętność dostosowania się do hierarchii pewnie w wojsku też zostaje w jakimś stopniu wzmocniona. To też wpływa na to, jak wygląda życie przeciętnego Koreańczyka. Często jest tak, że mężczyźni w wieku, no nie wiem, 19 lat idą na studia, po 2 latach studiów przerywają te studia, żeby odbyć służbę wojskową i potem wracają na te studia znowu, albo po zakończeniu studiów idą na służbę wojskową. Więc to już wpływa na to, że na przykład później zaczynają pracować niż kobiety, które tej służby wojskowej nie muszą odbywać i mogą od razu po studiach iść do pracy. To ma na pewno bardzo duży wpływ na koreańskich mężczyzn. Więc takie są różnice kulturowe tutaj. Ta odpowiedzialność męska jest trochę większa, wydaje mi się, niż w Polsce. W Polsce już się od tego odchodzi, od tego, że to mężczyzna powinien być głową rodziny, odpowiadać finansowo za wszystko i tak dalej. W Korei dalej to jednak ma miejsce, ale oczywiście też w coraz mniejszym stopniu. No i wszystko drożeje, płace nie idą w górę, więc wiadomo, że kobiety też idą do pracy, że to się staje zupełnie normalne w koreańskim społeczeństwie, ale tradycyjnie mniej więcej tak to wygląda. I co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Pan, który napisał ten komentarz, jesteś ekstra, nie zmieniaj się, dziękuję Ci bardzo, bardzo to było ciekawe i wiecie, często osoby piszą, co chciałyby w jakimś odcinku, może powiesz nam o tym i o tym, ale nikt nie pisze komentarzy z takim dokładnym planem odcinka wręcz, więc bardzo dziękuję, zrobiłeś mi dzień. Proszę Santiago de Chile o jakiś kontakt mailowy i to chyba by było wszystko w tym odcinku. Bardzo jestem ciekawa, czy Wy na przykład oglądając koreańskie seriale, nie wiem, mając jakiś kontakt z Koreańczykami, jakąś wiedzę o Koreańczykach, zauważyliście jakieś takie znaczące różnice między Koreańczykami, między mężczyznami w Korei, a w Polsce. Oczywiście też no, nie ma co się sugerować tym, co się pokazuje w dramach. Tam koreańscy mężczyźni są przedstawieni jako bardzo tacy romantyczni, no ale też trochę właśnie macho. Myślę, że ta część romantyczna jest... Myślę, że jest w tym trochę prawdy, ale też jest to bardzo upiększone, podkoloryzowane i nie ma co się sugerować takim obrazem koreańskich mężczyzn. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Ja się nagadałam na cały dzień i mogę sobie teraz spokojnie <laughs> żyć w ciszy. <laughs> Było super. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za uwagę i pa pa!